Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, celebrating fifty years of sharing God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym świętujemy pięćdziesiąt lat dzielenia się Bożą bezwarunkową miłością i łaską.
Welcome to the Gospel Truth Broadcast.
Witaj w programie Prawda Ewangelii.
Welcome to a very special edition of the Gospel Truth.
Witaj w bardzo wyjątkowym wydaniu Prawdy Ewangelii.
Don't limit God.
Nie ograniczaj Boga.
He wants you to have an abundant life.
On chce, byś miał obfite życie. Bóg nie jest już na nas zły.
God isn't angry at us anymore. The war is over.
Wojna się skończyła.
And I know that there's many of you who love God, but I tell you there's a better way to pray.
Wiem, że wielu z was kocha Boga, ale mówię wam, jest lepszy sposób modlitwy.
Everything that Jesus came to do, the power for it is released through the gospel, the good news, the nearly too good to be true news.
Wszystko, co Jezus przyszedł zrobić, moc do tego uwalniana jest przez Ewangelię. Wiadomość prawie zbyt dobrą, by była prawdziwa.
Welcome to our Thursday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w czwartkowym odcinku Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing to teach on who told you that you were naked.
Dzisiaj kontynuuję nauczanie na temat Kto ci powiedział, że jesteś nagi?
You know, that may be a strange title, but that is an exact quote what the Lord said to Adam.
Ten tytuł może być dziwny, ale jest to dokładny cytat tego, co Pan powiedział do Adama.
When Adam ate of the tree of the knowledge of good and evil, immediately he, his eyes were opened.
Kiedy Adam zjadł z drzewa poznania dobra i zła, natychmiast otworzyły się mu oczy, wiedział, że jest grzesznikiem, poczuł wstyd, poczuł strach, uciekł od Boga zamiast do Niego i ukrył się.
He knew he was a sinner. He felt shame. He felt fear. He ran from God instead of to him, and he hid himself. And when God called out where he was, Adam said, I was ashamed.
A kiedy Bóg zawołał, gdzie jest? Adam powiedział, wstydzę się, ukryłem się, bałem się i ukryłem się, bo byłem nagi.
I hid myself. I was afraid, and I hid myself because I was naked.
Bóg powiedział, kto ci powiedział, że jesteś nagi?
And God said, who told you that you were naked? The very fact that God asked that question means he didn't tell him, and it wasn't the devil that told him.
Sam fakt, że Bóg zadał to pytanie, oznacza, to nie On mu powiedział i to nie diabeł mu powiedział, że był nagi.
It was when he ate of the tree of the knowledge of good and evil, that's when man's conscience began to function, and it was his own heart that condemned him.
To było, kiedy zjadł z drzewa poznania dobra i zła, wtedy sumienie człowieka zaczęło funkcjonować i to jego własne serce go potępiło.
And I've been trying to make this point all of these four weeks.
Starałem się to podkreślić przez te cztery tygodnie.
This is near the end of it, and this tomorrow is gonna be my last day to offer you this brand new book I've got entitled, Who Told You That You Were Naked?
To już prawie koniec, a jutro będzie mój ostatni dzień, aby zaoferować ci tę zupełnie nową książkę zatytułowaną Kto ci powiedział, że jesteś nagi?
And it's actually a study on the conscience.
I właśnie jest to studium na temat sumienia.
When Adam and Eve ate of the tree, that's when they gained a conscience, and this conscience is what condemned them.
Kiedy Adam i Ewa zjedli z drzewa, wtedy zyskali sumienie i to sumienie ich potępiło.
Their own heart condemned them.
Ich własne serce ich potępiło.
And it is so important that you understand the sense of guilt and shame and unworthiness that you feel is not God.
Bardzo ważne jest, abyś zrozumiał, że poczucie winy, wstydu i niegodności, które odczuwasz, nie pochodzi od Boga.
God is not the one who is condemning you, and it's not even the devil.
To nie Bóg cię potępia, ani nawet diabeł.
It's your own heart.
To twoje własne sumienie.
It's your conscience. And I have spent this entire time showing scriptures about how that the conscience is a fact of life.
Przez cały ten czas pokazywałem wersety mówiące o tym, że sumienie jest częścią naszego życia.
You can't ignore it. If you ignore the conscience, you do it to your own detriment.
Nie można go ignorować. Jeśli ignorujesz sumienie, robisz to na własną szkodę.
You've got to deal with it, but you can't let it dominate you.
Musisz sobie z nim radzić, ale nie możesz pozwolić, by cię zdominowało.
You have to purge your conscience. Now, I'm talking primarily to people once you get born again.
Musisz oczyścić swoje sumienie. Mówię tu przede wszystkim o ludziach, którzy narodzili się na nowo.
Before you get born again, your conscience serves a purpose to show you that you are a sinner, that you deserve death, and that you need a Savior.
Zanim narodziłeś się na nowo, twoje sumienie służyło pokazaniu ci, że jesteś grzesznikiem, że zasługujesz na śmierć i że potrzebujesz Zbawiciela.
It is to bring you to your knees and keep you from trusting in yourself.
Jego zadaniem jest rzucenie cię na kolana i powstrzymanie cię przed ufaniem samemu sobie, a więc jest to dobry punkt.
And so that is a good point. And, and the And the law actually activated, amplified the voice of the conscience so that it made it even louder and produced more guilt and more condemnation to bring you to Christ.
Prawo tak naprawdę aktywowało, wzmocniło głos sumienia, także uczyniło go jeszcze głośniejszym i wytworzyło więcej winy i więcej potępienia, aby przyprowadzić cię do Chrystusa. To jest to, o czym mówi rozdział trzeci listu do Galacjan, że prawo było naszym pedagogiem do Chrystusa.
This is what Galatians chapter three says, that the law was our schoolmaster to bring us unto Christ.
Lecz gdy jesteśmy pod Chrystusem, kiedy już do Niego przyjdziemy, już nie jesteśmy pod tym pedagogiem, wierzący Nowego Testamentu musi się zmienić.
But after that we are under Christ, and once we've come to Him, we are no longer under that schoolmaster. The New Testament believer has to change.
Twoje sumienie nadal istnieje, ale
Your conscience is still there. But now it'll perform a negative effect in your life if you don't purge it from dead works to serve the living God.
teraz będzie miało negatywny wpływ na twoje życie, jeśli nie oczyścisz go z martwych uczynków, aby służyć Bogu żywemu.
Hebrews chapter nine, verse fourteen.
List do Hebrajczyków dziewięć czternaście.
So your conscience served a purpose to show you your need for Christ, to bring you to Christ.
Tak więc twoje sumienie służyło temu, by pokazać ci twoją potrzebę Chrystusa, by przyprowadzić cię do Chrystusa.
It still is there. You can't ignore it. You can't just like somehow or another kill your conscience.
Ono wciąż tam jest, nie możesz go ignorować, nie możesz tak po prostu zabić swojego sumienia.
You, you need it. There, when you do something wrong, when you hurt a person, when you say things wrong, when you do these things, you need to feel rotten about it so that you quit doing it, that you don't persist in it.
Potrzebujesz go. Kiedy robisz coś złego, kiedy krzywdzisz kogoś, kiedy mówisz coś złego, kiedy robisz te rzeczy, musisz czuć się z tym źle, abyś przestał to robić, abyś w tym nie trwał.
It's like touching something that's hot.
To jak dotykanie czegoś, co jest gorące.
You don't like the feeling of pain that comes when you touch something hot, but it serves a purpose.
Nie lubisz uczucia bólu, które pojawia się, gdy dotykasz czegoś gorącego, ale służy to pewnemu celowi.
It makes you withdraw. It makes you stop doing that. The conscience, before you get born again, leads you to Christ.
Sprawia, że się wycofujesz, sprawia, że przestajesz to robić.
Even after you're born again, you still need to know when you've done something wrong, something that has displeased God.
Sumienie przed Nowym Narodzeniem prowadzi cię do Chrystusa. Nawet po narodzeniu się na nowo nadal musisz wiedzieć, kiedy zrobiłeś coś złego, coś, co nie spodobało się Bogu i nadal istnieje funkcja sumienia.
And there is still a function of the conscience, but if you just give it free rein, it will condemn you.
Ale jeśli dasz mu wolną rękę, potępi cię, odbierze ci pewność, sprawi, że będziesz żył w ciągłym stanie strachu i wstydu.
It will take away your confidence. It will make you live in a constant state of fear and shame, and you have to purge his conscience through the blood of the Lord Jesus.
Musisz oczyścić swoje sumienie przez krew Pana Jezusa.
Let me use these verses that I've been using this week in First John chapter three in verse nineteen.
Pozwól, że posłużę się tymi wersetami, których używałem w tym tygodniu. W pierwszym liście Jana w rozdziale trzecim, w wersecie trzynastym jest napisane: po tym poznamy, że jesteśmy z prawdy i uspokoimy przed Nim nasze serca.
It says, hereby we know that we are of the truth and shall assure our hearts before Him. I spent a lot of time talking about how we have to assure our hearts.
Spędziłem wiele czasu mówiąc o tym, jak musimy uspokoić nasze serca.
Uh, Abraham says he was fully persuaded. Who persuaded Abraham?
Napisane jest, że Abraham był w pełni przekonany. Kto przekonał Abrahama?
Well, God made a promise, but God didn't persuade him.
Cóż, Bóg złożył obietnicę, ale to nie Bóg go przekonał.
Nobody else persuaded him. Abraham had to persuade himself.
Nikt inny go nie przekonał.
He had to assure his heart.
Abraham musiał przekonać samego siebie, musiał uspokoić swoje serce.
You have to assure your heart before God.
Musisz uspokoić swoje serce przed Bogiem.
And then in verse twenty it says, for if our heart condemn us, God is greater than our heart and knoweth all things.
A potem w wersecie dwudziestym jest napisane, bo jeśli nasze serce nas potępia, Bóg jest większy niż nasze serce i wie wszystko.
This shows you that you can feel condemnation when God isn't the source of it.
To pokazuje, że można odczuwać potępienie, gdy Bóg nie jest jego źródłem.
This says if our heart condemn us, God's greater than our heart.
Napisane jest, jeśli nasze serce nas potępia, Bóg jest większy niż nasze serce.
And he know, he knows that he's, that he has forgiven us. He knows that we've been born again.
On wie, że nam przebaczył. On wie, że narodziliśmy się na nowo.
He knows that there's now no condemnation.
On wie, że nie ma teraz potępienia.
As it said over in Romans chapter eight, who is he that will condemn?
Jak napisano w rozdziale ósmym listu do Rzymian, któż potępi?
It's Christ that died, yea, rather that is risen again, who's seated at the right hand of God the Father, making intercession for us.
Chrystus jest tym, który umarł, więcej zmartwychwstał, który też jest po prawicy Boga i wstawia się za nami.
Jesus isn't condemning us.
Jezus nas nie potępia.
It's our heart that condemns us.
To nasze serce nas potępia. A Bóg jest większy niż nasze serce, nawet jeśli czujemy się niegodni i czujemy, że jak Bóg może nas kochać, przez cały czas Bóg kocha cię z powodu tego, co uczynił w twoim życiu, ponieważ przyjąłeś ofiarę Jego Syna Jezusa.
And God is greater than our heart. Even though we feel unworthy and we feel like how could God love us, the whole time God is loving you because of what He's done in your life, because you accepted the sacrifice of His Son, Jesus.
Bóg jest z ciebie zadowolony, kiedy nawet nie odczuwasz zadowolenia Pana.
God is pleased with you when you don't even feel the pleasure of the Lord.
Man, that is a big statement.
To jest wielkie stwierdzenie.
You know, look at this passage in Hebrews chapter eleven in verse six.
Spójrz na ten fragment w jedenastym rozdziale listu do Hebrajczyków, werset szósty, gdzie jest napisane: bez wiary zaś nie można podobać się Bogu.
It says, but without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Bo ten, kto przychodzi do Boga, musi wierzyć, że On jest i że nagradza tych, którzy Go szukają.
By and large, the church has said it's your actions, it's your holiness, it's the way you live that pleases God.
Ogólnie rzecz biorąc, Kościół powiedział, że to twoje czyny, twoja świętość, sposób, w jaki żyjesz, podoba się Bogu.
This says faith is what pleases God.
Tutaj jest napisane, że wiara jest tym, co podoba się Bogu.
If you have put faith in Jesus, then you know what?
Jeśli uwierzyłeś w Jezusa, to wiesz co?
You please God if you have faith in Jesus.
Podobasz się Bogu. Jeśli masz wiarę w Jezusa.
You know, I was in a church in Missouri one time,
Pewnego razu byłem w kościele w Missouri i nauczałem na temat Podobam się Bogu.
and I taught a message on, on I Please God. But the way I introduced it, it was in the morning service.
Przedstawiłem je podczas porannego nabożeństwa.
There was about four hundred people there.
Było tam około czterystu osób, a ja zapytałem, ilu z was chce podobać się Bogu?
And I said, how many of you want to please God? You want to please God more than anything else.
Chcecie podobać się Bogu bardziej niż cokolwiek innego?
And did you know nearly every hand, I guess every hand in the place went up.
Czy wiesz, że chyba każda ręka w tym miejscu podniosła się?
Everybody says, I want to please God more than anything else.
Wszyscy mówili, chcę podobać się Bogu bardziej niż cokolwiek innego.
And then I said, all right, let me ask you another question.
Wtedy powiedziałem, w porządku, pozwólcie, że zadam wam inne pytanie.
How many of you please God? And out of four hundred people, there were two hands that went up, an eleven-year-old girl and a twelve-year-old boy.
Ilu z was podoba się Bogu? Na czterysta osób podniosły się dwie ręce, jedenastoletniej dziewczynki i dwunastoletniego chłopca. Dwoje dzieci podniosło ręce, aby powiedzieć, że podobają się Bogu, a jednak wszystkie czterysta osób powiedziało, to jest moje największe pragnienie.
Two children raised their hands to say that they please God. And yet everybody, four hundred people, says that's my greatest desire. And I began to say, if this is your desire to please God, and yet you don't feel like you please God, can you understand that this is the source of your guilt and condemnation, your sense of unworthiness is because you've got this standard and you're constantly falling short of it.
Zacząłem mówić, jeśli to jest twoje pragnienie, aby podobać się Bogu, a jednak nie czujesz, że podobasz się Bogu, czy możesz zrozumieć, że to jest źródło twojej winy i potępienia? Twoje poczucie niegodności to dlatego, że masz ten standard i ciągle go nie spełniasz.
And I began to tell them that it is not your holy living that pleases God.
I zacząłem im mówić, to nie twoje święte życie podoba się Bogu. Bóg nie akceptuje cię dlatego, że robisz wszystko dobrze.
God doesn't accept you because you do everything right.
Akceptuje cię, ponieważ cię umiłował.
He accepts you because He loved you.
Bóg okazuje nam swoją miłość przez to, że gdy jeszcze byliśmy grzesznikami, list do Rzymian pięć osiem, Ewangelia Jana trzy szesnaście, tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swojego jednorodzonego Syna.
God commended His love toward us, and while we were yet sinners, Romans five eight, John three sixteen, God so loved the world that He gave His only begotten Son.
Bóg umiłował nas nie dlatego, że byliśmy kochani, ale dlatego, że jest miłością i stworzył sposób, abyśmy mogli stać się sprawiedliwi przed Nim poprzez przesła- posłanie Jezusa.
God loved us not because we were lovely, but because He is love, and He made a way for us to be in right standing with Him, and that is through sending Jesus.
Jezus zapłacił za nasze grzechy i jesteśmy zaakceptowani w umiłowanym.
Jesus paid for our sins, and we are accepted in the Beloved.
List do Efezjan jeden sześć.
Ephesians chapter one, verse six. We are accepted in Him, not in ourselves, not in what we do.
Jesteśmy zaakceptowani w Nim, nie w nas samych, nie w tym, co robimy.
And if you understood this, you should go around saying, I please God.
Gdybyś to zrozumiał, powinieneś chodzić i mówić, podobam się Bogu.
Look at this in context.
Spójrzmy na to w kontekście listu do Hebrajczyków jedenaście pięć.
Hebrews chapter eleven, in verse five, it says, by faith Enoch was translated that he should not see death.
Przez wiarę Henoch został przeniesiony, aby nie oglądał śmierci.
For those of you that aren't familiar with this, this is in Genesis chapter five, and Enoch was three hundred sixty something years old, and he didn't die.
Dla tych z was, którzy nie są z tym zaznajomieni, jest to w piątym rozdziale Księgi Rodzaju. Henoch miał trzysta sześćdziesiąt kilka lat i nie umarł.
He was just caught up into the presence of the Lord.
Został po prostu pochwycony w obecność Pana, chodził z Bogiem i Pismo Święte mówi, że go nie było, bo Bóg go zabrał.
He walked with God, and, and the scripture says he was not because God took him.
I've heard people say it this way, that Enoch walked with God and became so intimate and so close to God that one day he was walking with God and fellowshipping with God, and God said, Enoch, just come to my home.
Słyszałem, jak ludzie mówili, że Henoch chodził z Bogiem i doszedł do takiej intymności i bliskości z Bogiem, że pewnego dnia chodził z Bogiem i miał z Nim społeczność i Bóg powiedział: Henochu, po prostu przyjdź do mojego domu.
You're closer to my place than you are yours.
Jesteś bliżej mojego miejsca niż swojego.
<laughs> And he just got caught up.
Amen. I został pochwycony.
Enoch is one of only two men recorded in Scripture who didn't physically die.
Henoch jest jednym z dwóch mężczyzn zapisanych w Piśmie Świętym, którzy nie umarli fizycznie, zostali po prostu pochwyceni w obecność Boga i o tym właśnie jest mowa.
They were just caught up into the presence of God. And so that's what this is talking about. By faith, Enoch was translated that he should not see death and was not found because God had translated him.
Przez wiarę Henoch został przeniesiony, aby nie oglądał śmierci i nie znaleziono go, ponieważ Bóg go przeniósł.
And here's the reason: for before his translation, he had this testimony that he pleased God.
A oto powód, zanim bowiem został przeniesiony, miał świadectwo, że podobał się Bogu.
He believed that he pleased God.
Wierzył, że podoba się Bogu.
This was a man under the old covenant that didn't even have the revelation of Jesus dying and taking our sins.
Był to człowiek pod Starym Przymierzem, który nie miał nawet objawienia, że Jezus umarł i wziął na siebie nasze grzechy.
Now, he may have had some promise, like in the third chapter of the book of Genesis, God promised uh, uh, Abraham, uh, Adam and Eve that their seed would bruise the head of the serpent.
Mógł mieć jakąś obietnicę, tak jak w trzecim rozdziale Księgi Rodzaju Bóg obiecał Adamowi i Ewie, że ich potomstwo zmiażdży głowę węża, a więc istniały typy i symbole.
And so there was types and symbolisms.
Oczywiście ofiary były symbolem ofiary złożonej przez Jezusa, ale on nie miał jasnego objawienia tego, co Jezus zrobił, tak jak ty i ja, a jednak to zrozumiał.
Of course, the sacrifices were symbolic of the sacrifice that Jesus was made, but he didn't have a clear revelation of what Jesus did the way that you and I do. And yet he had understood it, he had received it and embraced it to the point that he said, I please God.
Przyjął to i przyjął do tego stopnia, że powiedział: podobam się Bogu.
And some people think, well, he just lived such a holy life.
Niektórzy myślą, cóż, po prostu prowadził takie święte życie.
No, it says right here, by faith, Enoch was translated.
Nie, tutaj jest napisane, przez wiarę Henoch został przeniesiony.
It wasn't because of his goodness.
Nie stało się to z powodu jego dobroci.
The scripture says in Romans three twenty-three that all have sinned and come short of the glory of God.
Pismo Święte mówi w liście do Rzymian trzy dwadzieścia trzy, wszyscy zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Boga.
There's not a single person, me, you, anybody on this planet who has lived a perfect life.
Nie ma ani jednej osoby, mnie, ciebie, kogokolwiek na tej planecie, kto prowadziłby doskonałe życie.
There was only one person, that was Jesus, and he died and gave his life a holy sacrifice for us so that we could be accepted with God in the Beloved.
Była tylko jedna osoba, to był Jezus, który umarł i oddał swoje życie, świętą ofiarę za nas, abyśmy mogli zostać zaakceptowani przez Boga w umiłowanym.
Again, that's Ephesians one six. We are accepted in the Beloved, not accepted in ourselves.
To jest list do Efezjan jeden sześć. Zaakceptowani w umiłowanym, nie zaakceptowani w nas samych, jesteśmy zaakceptowani w Chrystusie, a Henoch miał tego objawienie.
We are accepted in Christ. And Enoch had revelation of this. It wasn't his holiness, it was his faith that caused him to say that he pleased God.
To nie była jego świętość, to jego wiara sprawiła, że mógł powiedzieć, że podobał się Bogu i zauważ, że miał świadectwo, że podobał się Bogu.
And notice he had this testimony that he pleased God. You know, I taught on this, I forget exactly when, but it was probably at least twenty years, thirty years ago.
Nauczałem na ten temat, nie pamiętam dokładnie kiedy, ale było to prawdopodobnie co najmniej dwadzieścia trzydzieści lat temu, kiedy prowadziłem serię na temat tego, co podoba się Bogu i używałem dokładnie tych samych wersetów.
I was doing a series on what pleases God, and I was using these exact verses. And a woman in the church that I go to, she made me a sweater that, I mean, it was a black sweater, and in bold letters on the front, it says, I please God.
Pewna kobieta z kościoła, do którego chodzę, zrobiła mi sweter. Był to czarny sweter, a z przodu wytłuszczonymi literami było napisane „Podobam się Bogu”. A z tyłu był rozdział jedenasty listu do Hebrajczyków, werset szósty.
And then on the back was uh, Hebrews chapter eleven, verse six.
Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu.
Without faith, it's impossible to please him. And you know, I wore that sweater a number of times, but man, the reactions I got from that were unbelievable.
Wiesz, nosiłem ten sweter wiele razy, ale reakcje, jakie na niego dostawałem, były niewiarygodne.
People were offended.
Ludzie byli zgorszeni, ludzie przychodzili i pytali, za kogo ty się uważasz?
People came and says, who do you think you are?
Ludzie od razu myśleli, że kiedy mówisz podobam się Bogu, to dlatego, że robisz wszystko dobrze.
And people immediately thought that when you say, I please God, that somehow or another it's because you're doing everything right. And, and I actually quit wearing it because it was just too much trouble.
I w zasadzie przestałem go nosić, bo to było zbyt kłopotliwe.
It did start some conversations about the Lord, but most of them were negative.
Rozpoczęło to kilka rozmów o Bogu, ale większość z nich była negatywna.
But did you know uh, Enoch went around telling people?
Ale czy wiesz, że Henoch chodził i mówił to ludziom?
It says this was his testimony.
Jest napisane, że to było jego świadectwo.
Enoch told people, I please God.
Henoch mówił ludziom, podobam się Bogu.
Enoch went around saying, I please God.
Henoch chodził i mówił, podobam się Bogu, Bóg jest ze mnie zadowolony.
God is pleased with me. Let me ask you, how many of you go around telling people that I please God?
Pozwól, że zapytam, ilu z was chodzi i mówi ludziom, podobam się Bogu, Bóg jest ze mnie zadowolony.
God is pleased with me. Most of you watching this program would not say that if your life depended on it, because you would be afraid that God would be upset.
Większość z was oglądających ten program nie powiedziałaby tego, gdyby od tego zależało wasze życie, ponieważ balibyście się, że Bóg się zdenerwuje.
You, your heart, your conscience condemns you and keeps you from saying that.
Twoje sumienie potępia cię i powstrzymuje przed powiedzeniem tego. To są mocne stwierdzenia.
Man, those are strong statements.
Ale czy wiesz, że gdybyś naprawdę zastosował wszystko, o czym mówiliśmy, i gdybyś przyjął krew Jezusa, list do Hebrajczyków dziewięć czternaście, i pozwolił krwi Chrystusa oczyścić twoje sumienie i z martwych uczynków, byś mógł służyć Bogu żywemu?
But did you know if you truly were to appropriate everything we've been talking about, and if you were to take the blood of Jesus, Hebrews chapter nine, verse fourteen, and let the blood of Christ cleanse your conscience from dead works so that you could serve the living God.
Gdybyś zrobił to, o czym mówi list do Hebrajczyków, rozdział dziesiąty, twoje serce oczyszczone od złego sumienia, to wiesz co?
If you were to do what Hebrews chapter ten talks about, your heart sprinkled from an evil conscience, then you know what?
Powinieneś być w stanie powiedzieć, podobam się Bogu.
You should be able to say, I please God. Could you go out and say that in front of people?
Czy mógłbyś wyjść i powiedzieć to przed ludźmi?
Now, I'm not acknowledge, I acknowledge that not everybody understands what we're talking about, and you might have to explain it, but you know what?
Wiem, że nie wszyscy rozumieją, o czym mówimy i być może potrzebujesz wyjaśnienia, ale wiesz co?
You should not feel guilty about saying that you please God, because faith is what pleases God.
Nie powinieneś czuć się winny, mówiąc, że podobasz się Bogu, ponieważ wiara jest tym, co podoba się Bogu.
That's what the next verse goes on to say.
Mówi o tym następny werset, bez wiary zaś nie można podobać się Bogu.
But without faith, it's impossible to please Him. Faith is what pleases God.
Wiara jest tym, co podoba się Bogu.
If you are believing in Jesus as your Savior, if you have accepted salvation, then you are pleasing to God.
Jeśli wierzysz w Jezusa jako swojego Zbawiciela, jeśli przyjąłeś zbawienie, to podobasz się Bogu.
Not because every action is right, not because you do everything perfectly.
Nie dlatego, że każde działanie jest właściwe, nie dlatego, że robisz wszystko doskonale.
God is pleased with you because you put faith in His Son, because you've accepted His Son.
Bóg jest z ciebie zadowolony, ponieważ uwierzyłeś w Jego Syna, ponieważ przyjąłeś Jego Syna.
And God is a spirit, John four twenty-four, He sees you in the Spirit, and in the Spirit you are as perfect and pure as His Son is, and God is pleased with you.
Bóg jest duchem, Ewangelia Jana cztery dwadzieścia cztery. On widzi cię w duchu, a w duchu jesteś tak doskonały i czysty jak Jego Syn. I Bóg jest z ciebie zadowolony.
If you can't say that I please God, then your conscience is defiled.
Jeśli nie możesz powiedzieć, podobam się Bogu, to twoje sumienie jest skalane.
And you know what?
I wiesz co?
If you just look at your actions, it's true that your actions don't always please God.
Jeśli spojrzysz tylko na swoje czyny, to prawdą jest, że twoje czyny nie zawsze podobają się Bogu.
My actions don't always please God. But you know what? I know that God loves me because of I, I accepted Him.
Moje czyny nie zawsze podobają się Bogu, ale wiesz co? Wiem, że Bóg mnie kocha, ponieważ Go przyjąłem.
I'm a new creature in Christ.
Jestem w Chrystusie nowym stworzeniem.
Old things have passed away.
To, co stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe.
All things have become new. And God loves me. And I can boldly say, I'm saying in front of billions of people, we have a potential of four point four billion people watching this program.
Bóg mnie kocha i mogę śmiało powiedzieć, mówię to przed miliardami ludzi. Mamy potencjał cztery miliardy czterysta milionów ludzi oglądających ten program, a ja mówię wam, że podobam się Bogu.
And I'm telling you that I please God. Not because everything I do is always right, but because I have put faith in Jesus.
Nie dlatego, że wszystko, co robię, jest zawsze właściwe, ale dlatego, że pokładam wiarę w Jezusa, a Bóg patrzy na moją wiarę i jest zadowolony.
And God looks at my faith and He's pleased. I Please God. And you know what?
Podobam się Bogu i wiesz co?
That's, that doesn't come easily to say that.
Powiedzenie tego nie przyszło tak łatwo.
I mentioned this on my program, I think it was yesterday, that when the Lord first started showing me these things, that I was righteous.
Wspomniałem o tym w moim programie chyba wczoraj, że kiedy Pan po raz pierwszy zaczął pokazywać mi te rzeczy, że jestem sprawiedliwy, to inny sposób powiedzenia, że podobasz się Bogu, że jesteś we właściwej pozycji przed Bogiem, że Bóg nie przypisuje ci grzechu.
That's another way of saying that you please God, that you are in right standing with God, that God isn't imputing sin unto you. When I first started seeing this, I had to stand in front of a mirror and preach to myself and assure my heart and convince myself that what the Word says about me was true.
Kiedy po raz pierwszy zacząłem to dostrzegać, musiałem stanąć przed lustrem i głosić samemu sobie, uspokoić swoje serce i przekonać samego siebie, że to, co słowo mówi o mnie, jest prawdą.
And the very first time I ever looked at myself in a mirror and pointed my finger at myself and I said, you are the righteousness of God in Christ Jesus.
Po raz pierwszy spojrzałem na siebie w lustrze, wskazałem na siebie palcem i powiedziałem: ty jesteś sprawiedliwością Bożą w Chrystusie Jezusie.
First time I ever said that, all of my hair on the back of my neck stand, stood up.
Kiedy po raz pierwszy to powiedziałem, wszystkie włosy na karku stanęły mi dęba. Ogarnął mnie strach.
Fear just overwhelmed me, like, oh God, don't strike me dead for saying I'm righteous.
Boże, nie zabijaj mnie za to, że mówię, że jestem sprawiedliwy. Próbuję tylko powiedzieć to, co mówi słowo.
I'm just trying to say what the Word says.
Szczerze mówiąc, ogarnął mnie strach, ponieważ miałem w sobie tak ugruntowane przekonanie, że nie ma sprawiedliwego ani jednego, wszystkie nasze sprawiedliwości są jak szata splugawiona i tak dalej.
Honestly, I had fear because I had had it so ground in me that there is none righteous, no, not one. All of our righteousness is as filthy rags and stuff. I had those things so ground into me that I had fear.
Miałem te rzeczy tak wpojone, że się bałem, moje serce nie było pewne, nie byłem w pełni przekonany.
My heart wasn't confident. I wasn't fully persuaded. But I have kept saying these things to myself.
Ale wciąż powtarzałem sobie te rzeczy.
I minister to myself now.
Teraz sam sobie usługuję i wiesz co?
And you know what? I have had to fully persuade myself.
Musiałem w pełni przekonać samego siebie, musiałem zapewnić swoje serce
I have had to assure my heart, and I have done these exact things.
i robiłem dokładnie te rzeczy. Więc kiedy mówię, że podobam się Bogu, kiedy mówię, że jestem sprawiedliwością Bożą, gwarantuję ci, że zajęło mi trochę czasu, aby przekonać o tym moje serce.
So when I'm saying that I please God, when I'm saying I'm the righteousness of God, I guarantee you it took a while for me to convince my heart of this. Your conscience, it's like a computer.
Twoje sumienie jest jak komputer.
You program it, and it's gonna function the way it was programmed to function.
Zaprogramowałeś je i będzie działać tak, jak zostało zaprogramowane i smutne jest to, że każdy z nas był kiedyś potępiony przez swoje sumienie, ponieważ nie znaliśmy Pana.
And the sad thing is, all of us, at one time, everybody was condemned by our conscience because we didn't know the Lord. But then after we come to the Lord, we have to change our conscience.
Ale po przyjściu do Pana musimy zmienić nasze sumienie.
We have to purge our conscience from dead works.
Musimy oczyścić sumienie nasze od martwych uczynków.
And the sad fact is, most of us haven't done this.
Smutnym faktem jest to, że większość z nas tego nie zrobiła.
We just thought, we just think that if God really was pleased with us, I would just feel His pleasure.
Po prostu myślimy, gdyby Bóg naprawdę był ze mnie zadowolony, to po prostu odczuwałbym Jego zadowolenie.
And that's not true.
To nieprawda.
Again, let me go back to these verses I was using.
Jeszcze raz wrócę do tych wersetów, których używałem.
It says we have to assure our hearts before him, First John three nineteen, verse twenty, for if our heart condemn us, God is greater than our heart and knoweth all things.
Mówią one, że musimy uspokoić przed Nim nasze serca. Pierwszy list Jana trzy dziewiętnaście, werset dwudziesty, bo jeśli nasze serce nas potępia, Bóg jest większy niż nasze serce i wie wszystko.
That shows that our heart will condemn us when God doesn't have anything to do with it.
To pokazuje, że nasze serce potępi nas, Bóg nie ma z tym nic wspólnego.
And in verse twenty-one, beloved, if our heart condemn us not, then have we confidence towards Him.
A w wersecie dwudziestym pierwszym, umiłowani, jeśli nasze serce nas nie potępia, mamy ufność ku Bogu.
Many of us are lacking confidence.
Wielu z nas brakuje zaufania, brakuje nam pewności, by powiedzieć podobam się Bogu, ponieważ nasze własne serce nas potępia, nasze własne sumienie nas potępia.
We lack the confidence to say that I please God because our own heart is condemning us. Our own conscience is condemning us. You've got to purge that conscience from dead works.
Musisz oczyścić to sumienie z martwych uczynków, jak powiedział Paweł, ćwiczę siebie, aby zawsze mieć sumienie bez skazy.
As Paul said, I exercise myself to always have a conscience void of offense.
Zauważmy, że nie powiedział ćwiczę się, abym nigdy nie zrobił nic złego.
Notice he didn't say, I exercise myself so that I never do anything Wrong. Paul did things wrong.
Paweł robił rzeczy źle.
Paul was not perfect.
Paweł nie był doskonały.
You know, Paul
Wiesz, że Paweł miał taki spór z Barnabą.
had such a uh, disagreement with Barnabas. There was so, it says that the strife was so strong between them that Barnabas and Mark had to separate themselves from Paul.
Napisane jest, że spór między nimi był tak silny, że Barnaba i Marek musieli oddzielić się od Pawła. A Paweł skończył zabierając Sylasa, jednak później apostoł Paweł mówi: przynieś pergaminy i Marka, który jest mi bardzo przydatny do służby.
And Paul wound up taking Timothy. And yet later in life, the Apostle Paul says, bring unto me the parchments and Mark, who is profitable unto me for the ministry. Did you know either Mark changed, which it's possible that he continued to grow and stuff, but I believe that, you know, Paul made a mistake right there.
Czy wiesz, że Marek się zmienił? Co jest możliwe, że nadal się rozwijał i tak dalej, ale wierzę, że Paweł popełnił błąd.
Paul, there was contention between them.
Był między nimi spór.
I can guarantee you this, that when Paul went to Jerusalem at the end of his ministry, he had three things come up.
Mogę ci zagwarantować, że kiedy Paweł udał się do Jerozolimy pod koniec swojej posługi, pojawiły się trzy rzeczy.
He had people prophesy him, to him, don't go to Jerusalem, because if you go to Jerusalem, you're gonna be bound and you will be imprisoned.
Ludzie prorokowali mu: nie idź do Jerozolimy, ponieważ jeśli pójdziesz do Jerozolimy, zostaniesz związany i uwieziony.
Some people could interpret that and say, well, even though it was prophesied that he would be bound, it didn't say that he shouldn't go.
Niektórzy ludzie mogliby to zinterpretować i powiedzieć, cóż, nawet jeśli prorokowano, że zostanie związany, nie mówiło to, że nie powinien iść.
But later, Agabus, the prophet, came up and spoke by the Spirit, capital S, that he should not go to Jerusalem.
Ale później pojawił się prorok Agabos i przemówił przez ducha, przez duże D, że nie powinien iść do Jerozolimy, a jednak Paweł poszedł naprzód i udał się do Jerozolimy, ponieważ kochał Żydów.
And yet Paul went ahead and went to Jerusalem because he loved the Jews. He says, I could wish that I myself could be accursed so that my brethren could be won to the Lord.
Powiedział, pragnąłbym bowiem sam być odłączony, aby moi bracia mogli zostać pozyskani dla Pana.
I think that might be Romans chapter nine.
Myślę, że to może być list do Rzymian, rozdział dziewiąty, gdzie mówił o swojej miłości do Żydów i kochał ich tak bardzo, że sprzeciwił się instrukcjom, które zostały wypowiedziane przez Ducha Pańskiego.
He was talking about his love for the Jews, and he loved them so much that he went against the instructions that were spoken by the Spirit of the Lord. Because of it, he was arrested. He was put in prison for two years in Judea, and then he spent about a year in transit to Rome, and he was shipwrecked, and then he spent two years in prison in Rome.
Z tego powodu został aresztowany, został umieszczony w więzieniu na dwa lata w Judei, a następnie spędził około roku w drodze do Rzymu i statek został rozbity, a następnie spędził dwa lata w więzieniu w Rzymie.
So that's five years out of Paul's life that he was in prison and in bondage and suffering things because he did not follow the leading of the Lord.
To pięć lat z życia Pawła, które spędził w więzieniu, w niewoli i cierpiąc z powodu tego, że nie podążał za przewodnictwem Pana.
Am I condemning Paul?
Czy potępiam Pawła?
No, I'm just saying he was a man like all the rest of us, and he made mistakes, and yet he says he always had a conscience void of offense.
Nie. Mówię tylko, że był człowiekiem takim jak my wszyscy i popełniał błędy, a mimo to zawsze miał sumienie wolne od skazy. Nie dlatego, że wszystko robił dobrze, nie dlatego, że jego działania były doskonałe.
Not because he did everything right. It wasn't because his actions were perfect. It was because he encouraged himself in the Lord.
Było tak, ponieważ zachęcał się w Panu. To dlatego, że w pełni zapewnił swoje serce, uspokoił swoje serce przed Bogiem do tego stopnia, że kiedy rozbił się na statku, mógł pomyśleć, cóż, sam to na siebie sprowadziłem.
It's because he fully persuaded his heart. He assured his heart before God to the point that when he got into a shipwreck, he could have thought, well, I brought this all on myself. I deserve this because I was told not to go to Jerusalem and I did it.
Zasłużyłem na to, ponieważ powiedziano mi, żebym nie szedł do Jerozolimy, a ja to zrobiłem.
I'm gonna die. God's gonna get me.
Umrę, Bóg mnie dopadnie.
But no, he prayed, and he had an angel come stand beside him and say, Paul, your prayers are heard, and not only is your life gonna be spared, but the life of every single person on this ship.
Nie, modlił się i anioł stanął obok niego i powiedział, Pawle, twoje modlitwy zostały wysłuchane i nie tylko twoje życie zostanie oszczędzone, ale życie każdej osoby na tym statku.
Even though he was not in the perfect will of God, even though he hadn't done everything exactly the way that God called him to do, Paul still had confidence.
Nawet jeśli nie był w doskonałej woli Boga, nawet jeśli nie zrobił wszystkiego dokładnie tak, jak Bóg go do tego powołał, Paweł nadal miał ufność. Udał się do Boga, oczyścił swoje sumienie i stanął tam.
He went to God. He purged his conscience, and he stood there, and God answered his prayer and granted him deliverance and saved the lives of every person on that tri- ship.
A Bóg odpowiedział na jego modlitwę i obdarzył go wybawieniem oraz ocalił życie każdej osoby na tym statku. Mówię wam, bracia i siostry, jeśli czekacie, aż będziecie doskonali, zanim nabierzecie pewności, to nigdy jej nie nabierzecie.
I'm telling you, brothers and sisters, if you are waiting until you are perfect before you have confidence, you're never gonna have confidence.
You have to purge your conscience.
Musicie oczyścić swoje sumienie, musicie wziąć krew Jezusa i powiedzieć, to nie jest oparte na tym, co robię, opiera się na tym, co Jezus zrobił dla mnie.
You have to take the blood of Jesus and say, it's not based on what I do. It's based on what Jesus did for me. And you need to be like Enoch and go around and say, I please God.
Musisz być jak Henoch i chodzić i mówić, podobam się Bogu. A jeśli to sprawia, że wszystkie włosy na karku stają ci dęba i boisz się, o Boże, dopadniesz mnie, to znaczy, że nie oczyściłeś swojego sumienia, musisz zacząć nad tym pracować, aż będziesz w stanie przyjąć to stwierdzenie i śmiało powiedzieć przed kimkolwiek, podobam się Bogu nie z powodu moich uczynków, ale z powodu mojej wiary.
And if that makes all the hair on the back of your neck stand up and fearful, like, oh God, you're gonna get me, well, then you haven't purged your conscience. You need to start working on it until you can come up with this statement and say boldly in front of anybody, I please God, not because of my actions, but because of my faith. And you need to purge your conscience, and you need to gain this confidence that most people are missing.
Musisz oczyścić swoje sumienie i musisz zdobyć tę pewność, której brakuje większości ludzi.
God loves you.
Bóg cię kocha.
If you have accepted Jesus as your Lord, God loves you.
Jeśli przyjąłeś Jezusa jako swojego Pana, Bóg cię kocha.
He's pleased with you.
Jest z ciebie zadowolony.
And you may be, you may be having all kinds of problems.
Możesz mieć różnego rodzaju problemy.
There may be some of you that are dealing with drug, alcohol abuse.
Być może niektórzy z was mają do czynienia z narkotykami, nadużywaniem alkoholu.
Maybe you've got other things, but if you are born again, God is pleased with you, not because you do everything right, but because He is love.
Może masz inne problemy, ale jeśli narodziłeś się na nowo, Bóg jest z ciebie zadowolony, nie dlatego, że robisz wszystko dobrze, ale dlatego, że On jest miłością, a kiedy to zrozumiesz i kiedy pozbędziesz się potępienia i poczucia winy, które pochodzi z twojego sumienia, to cię uwolni.
And once you understand that, and once you get rid of the condemnation and the guilt that comes from your conscience, it will set you free, not to live in sin, but it'll set you free from sin.
Nie do życia w grzechu, ale w uwolni cię od grzechu.
If you could ever enter into this intimacy with God and accept that He's pleased with you because of what Jesus has done, that would free you up.
Gdybyś kiedykolwiek mógł wejść w tę intymność z Bogiem i zaakceptować, że jest z ciebie zadowolony z powodu tego, co uczynił Jezus, to by cię uwolniło.
It would give you power to be able to overcome sin.
Dałoby ci to moc do pokonania grzechu.
Man, I know that God has touched some people.
Wiem, że Bóg dotknął niektórych ludzi.
You know, I want to encourage you.
Chcę cię zachęcić, abyś zadzwonił pod numer, który widzisz na ekranie.
Please call that number that you see on your screen. We've got people right now who would pray with you, and some of you are saying, man, I've never heard this.
Mamy teraz ludzi, którzy będą się z tobą modlić. Niektórzy z was mówią, rany, nigdy tego nie słyszałem, nigdy tego nie rozumiałem.
I've never understood it. For me to say that I please God, I, I just couldn't do that.
Gdybym miał powiedzieć, że podobam się Bogu, to po prostu nie mógłbym tego zrobić.
If you've never been born again, call that number. We'll pray with you.
Jeśli nigdy nie narodziłeś się na nowo, zadzwoń pod ten numer.
You'll get born again, and then you'll be pleasing to God.
Pomodlimy się z tobą, narodzisz się na nowo i wtedy będziesz podobał się Bogu.
If you've already been born again, but your conscience is condemning you, call that number.
Jeśli już narodziłeś się na nowo, ale twoje sumienie cię potępia, zadzwoń pod ten numer.
Let someone minister to you, and I guarantee you it'll be a brand new day for you.
Niech ktoś ci usłuży, a gwarantuję ci, że będzie to dla ciebie zupełnie nowy dzień.
Remember, tomorrow is my last day to offer this teaching, Who Told You That You Were Naked?
Pamiętaj, że jutro jest ostatni dzień, w którym mogę zaoferować nauczanie, kto ci powiedział, że jesteś nagi.
It's a study on the conscience. Our announcer is gonna give you all the information about it.
Nasz lektor przekaże ci wszystkie informacje na ten temat.
Please call or write today and join me again tomorrow as I conclude this series on Who Told You That You Were Naked.
Proszę zadzwoń lub napisz dzisiaj i dołącz do mnie ponownie jutro, gdy będę kończył tę serię o tym, kto powiedział ci, że jesteś nagi.